Alfredo, zostaw nas samych. Muszę o tobie zapomnieć. Nie smuć się. Zapraszam cię do kina. Jutro pracuję. Wybierz film. Muszę wcześniej wstać. Nie wrócimy późno. Zabiorę cię do kina na kolację, tańce. Uparłeś się. Zbudź się. Pomogę ci w nauce roli. Dobrze, ale pójdziemy do kina na ósmą. Co tylko zechcesz. Padnę po ciebie. Mam prośbę. Nie mów nikomu o naszej randce. Znasz ludzi. Spotkajmy się pod kinem. Jasne. Kupię bilety. Jak to wyjeżdżasz? Po prostu. Kiedy tak postanowiłeś? Przed chwilą, jak długo się nie będzie, muszę o tobie zapomnieć, to może potrwać wieczność, wyjedziesz na zawsze? Nie mogę zostać i patrzeć, jak się ode mnie odsuwasz. To mnie doprowadza do szaleństwa. Wyjazd dobrze mi zrobi. Może to chore, ale czuję, że się zmieniam. Spokojnie. Nie potrafię odejść bez słowa. Zrozum. Nie możesz wyjechać. Wszystko robię źle. Nie przesadzaj. Dlatego właśnie muszę wyjechać. Masz tu przyjaciół, dom, rodzinę? Bez ciebie wszystko traci sens. Co tu robi Rolando? Rolando? Co jest? Weźcie ochronę. Nie trzeba. Spokojnie. Wynocha. Po co tu przyszedłeś? Przeprosić? Jeszcze tego brakowało. Jesteś mordercą, powinni ci zabrać prawo jazdy. Wynocha. Nie jest mordercą. Pożałujesz tego. Złamałeś mi rękę. Chodź, wezwij się ochronę. Naprawdę żałuję. On wszystko psuje. Po co mnie tu przyprowadziłaś? Myślałam, że przeprosimy. Musi się udać. Z czego tak się cieszysz? Ja też chcę. Dostałam pracę. Nie pierwszy raz, ale nigdy nie byłaś taka szczęśliwa. Wolisz, żebym się smuciła? Jesteś okropna. Mam cię dość. Blondyn chciał cię ratować, a ty potraktowałeś go podle. Cały i zdrowy. Dziękuję, Monita. To dopiero początek. Szykuj kostium. Dzisiaj walczę. Jak to? Oddaj torebkę, złodzieju. O jakim Blondynie mówił? O Martinie. Jest jego bohaterem. Cały czas o nim mówi. Jesteś kłębkiem nerwu. Wyobrażasz sobie Kike i Kesadę razem przy piwie? Dzięki za pocieszenie. Na razie blondyn wierzy, że Kike jest twoim bratem. Znienawidzi mnie, kiedy się dowie, że to kłamstwo. Utrzymuj dystans. Przeskakuj z nogi na nogę. Nie pozwól się dotknąć. Mówisz o boksie. To są zapasy. Co z tego? Złapię go za włosy i walne nim o glebę. Świetnie. Mówisz jak zwycięzca. Pewnie. I co? Z czym? Będziesz mnie zawsze kochała? Kocham cię na zawsze. Ale skup się na walce. Gdzie mama? Rozmawia z człowiekiem górą. A Kimberly i Turka? W domu. Co jest? Czuję się samotny. Zadzwoń po Martina, co? Niech przyjdzie z dziećmi i narzeczono. Co ci obchodzi, Martin? To świetny facet. Jest naszym szefem, równiacha. Odczep się od niego i skup na walce, bo trzeba będzie wezwać karetkę. Owszem, ale do Aldo, kiedy z nim skończę. To mi się podoba. Mówi się mnie. Nie poprawiaj mnie, słuchaj. Zasłaniaj oczy, żeby ci ich nie wybił. Tak? Nie, o tak. Dycha na komendanta? Na tego drugiego. Kiedy go powali? W pierwszej rundzie. Kike musi udawać, żeby nie oberwać. Proszę. Nie pokazuj pieniędzy, bo nas zamkną za hazard. Spokojnie. Tylko mnie nie zdrać przed kike. Spoko. Boże, dopomóż. Mistrzu, zdjęcie. Dzięki. To potwór. Biedny kikę. Obandażować rękę? Może zawiozę cię do szpitala? Nie trzeba. Nienawidzę go. Następnym razem sam będę się bronił. Mnie już tu nie będzie. Mam prośbę. Chcę się pożegnać z dziećmi. Co? To nie ich wina, że nie będziemy razem. Poczekaj. Przepraszam, ale nie mogę przywyknąć do tej myśli. To takie trudne. Muszę to przetrwać i żyć dalej. Kiedy chcesz się z nimi pożegnać? Dzisiaj. Przecież jutro wyjeżdżam. Zjedzmy razem kolację. Ostatni raz. Dobrze. Wyszli razem, rewelacja. Pójdzie jak z płatka Mówiłem, że los nareszcie uśmiechnie się do nas. Jestem zachwycony. Ja też powinienem opisać twoje pomysły. Ty też masz w tym swój udział. Tworzymy zgraną ekipę. Racja. Wznieśmy to za milion, który wydamy na karnawale. Pyszny. Mm. Mam prośbę. Obejmij mnie. No, Przyjacielu. No, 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 Jestem Ci naprawdę wdzięczny. Ja też. Ja bardziej. Narodziła się przyjaźń. Jesteś wspaniały. Wybaczcie. Nie wiedziałam. Powinnaś pukać. Jesteśmy zajęci. Spóźnijmy się do kina. Idziecie do kina? Na co? Zapomniałem. Na jaki film? Czas ucieka. Na jaki film idziecie? Tajemnicza góra. O czym? O dwóch kowbojach, którzy wybierają się w góry skaliste. Łączę ich przyjaźń, która umacnia się, kiedy walczą z przeciwnościami losu. Wspaniała historia. Podoba mi się. Są podobni do nas. Idźcie już. I bawcie się dobrze. Nie daj się zabić. Jeśli Aldo za mocno go uderzy, wejdę na ręki i zabije go. Zrób coś. To przyszły ojciec twoich dzieci. Nie na miejsca. Niektórzy uważają, że zapasy nie są sportem, bo zawodnicy noszą śmieszne kostiumy. Szybciej chcę go już załatwić. Zjesz kolację w szpitalu. Zaraz cię tam zabiorą. Do kogo ta mowa?